So I can learn how to love.
Siemano, z tej strony Karyta i dzisiaj nagrywamy Poki część trzecia. Poki gry, część trzecia, tak. Ostatnio, nie pamiętam w co graliśmy, bo to było bardzo dawno. I e, doszły nowe gry. Tak, nowe gry. I e, okej. Co by tu zagrać najpierw? O, i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału z dzwoneczkiem i za, zalajkujcie ten film. Fajny film, naprawdę. E, okej. Co by tutaj zagrać sobie? Nie wiem. Hmm. Znajdziemy coś, jakieś gry musimy znaleźć. Okej, może zagramy w, w to? Co to jest? To jest taka piłka czerwona. Taka fajna piłka czerwona. Bardzo fajna. Skacze? Chyba widziałem kiedyś to na reklamach jakichś albo coś takiego, nie? Albo ktoś, ktoś co grał w tą grę, nie, nie wiem, nie wiem. Nie, może widziałem to kiedyś. Czekajcie chwilę, musimy zapauzować. Okej, jesteśmy, już się włączyło. Fajna muzyczka, nie wiem, czy słyszycie. Dobra, i tak jest w tle jedna muzyczka. Okej, tutaj mamy The Green, e, Green Hills. Ja chyba to kiedyś grałem. Dało się to kiedyś zainstalować, ale nie było tych wszystkich odblokowanych. Ja nie wiem, czy ja to grałem. Coś mi się kojarzy. Okej, dobra, okej. Lecimy. Jakby co, mam tutaj tryb ustawiony na telefon, ale gram na klawiaturce. No bo na poki, na telefonie jak się gra, no to nie ma reklam. Dopiero kiedy się kliknie w jakąś, re-, w, w jakąś nagrodę czy coś za reklamę, nie? Kiedy się tak chodzi? Strzałkami się chodzi? Nie wiem, napiszcie, czy graliście kiedyś tą grę. No spoko się gra. Tylko nie umiem tam skoczyć. Czekajcie. O, jest!
Okej, lecimy tak. Okej, to się tak gwiazdki zdobywa, żeby... Tam jest jakaś koronka, to jakiś medal. I to trzeba ten medal chyba na złoto, jak wcześniej, nie? O, srebro mamy. Mamy checkpoint chyba to jest. Zawsze flagi są checkpointem. O, już prawie złoto. Okej, to... Oj, co ja zrobiłem? A jak tutaj mam wyjść? Uuu. Chyba to kiedyś grałem. Na tablecie. Nie wiem. To chyba do tej wody się nie, da, nie, nie można wejść. Zawsze było po trzy jakby... Y, trzy jakby te... Mm, i są po trzy życia, ale trzy razy zawsze można było y, stracić wszystkie życia. Nie wiem, co tutaj zrobić. Coś trzeba podskoczyć. To jest jakaś pagórek. To jest jakiś pagórek. Może to użyjemy jako rampę, czekajcie, bo to jest... No właśnie, to jest takie coś i to użyjemy ra- jako rampę. To wy- wywali. Jest! Dobrze. Okej, lecimy, lecimy. O, checkpoint. I lecimy. Aha, tutaj też jest rampa, dobra. Z- zobaczymy. Lecimy! Puu! Aha. To nie ma. Ła, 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 ła. Dostałem od tego typa. Nie wiem, to jak w Mario gra, że to, te grzybki się rozwala. Tutaj się coś, te takie kwadraty. O, tutaj jest takie coś, taki wagonik. No kółko. O, właśnie trafiłem w to. To można ruszać. Ale to tutaj, ale czekaj. Byśmy z rozpędu tak zrobili. O, jest! Działa. No i oj, teraz trzeba to tam. Tylko jak? Iś. Okej. Nie spadnij tam na dół. Teraz trzeba na to wejść. Czekajcie, jakby to zrobić? Jak? Jakby to zrobić? Da się na to wejść jakoś? Tak? Czekajcie, z rozpędu. Nie wiem. Czy da się na to wejść? Aha, rozumiem, o co chodzi już, rozumiem. Rozumiem, tak? I teraz tak! Ju, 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 prawie dotknąłem tego typa. Au, dotknąłem go. Mam dwa życia. Ju. Auć. Okej, okay, spację wcisnę. Chyba tak, dobra. Okej, lecę! Okej, dobra, weźmy przecież, wcześnijmy go. Patrzcie, tutaj poleci. Fajnie. Dobra, lecimy. Buu! O.
Yo! Okej. To zepchamy tam, tylko to strasznie długo się... Okej. O! Teraz na to wejdziemy. O nie, znowu strach. O, dobra, dobra. Co tam jest? Tam trzeba skoczyć? Nie, ja się boję, że jak ja tam coś się rusza, to... Uuu, leci. Nie wiem, trochę pamiętam tych levelów, ale nie, nie za bardzo. Ja nie wiem, czy ja w tą wersję grałem. Nie pamiętam. To było jakieś Red Ball. Grałem. O nie? O nie. Teraz jak mam wejść na niego? Ła. Aha. Czy ja to stracę? Ja chcę tą gwiazdkę. Czekaj, z rampy skoczę, takiej tutaj mini rampy. Lecisz! Czy ja to stracę? Nie, no ja nie chcę tego stracić. A co jakbym zrobił takie coś? Bo pamiętam, że tutaj nie można wchodzić, bo się zginie. A czekajcie, bo ja strasznie chcę tą gwiazdkę. Nie. Dobra, walić tą gwiazdkę. Dobra, lecimy. Dobra, może do następnej gry już przechodzimy. Czekajcie, zginę. A, zginę. Dobra. No to muzyczka gra. Okej, dobra. Co by coś zagrać? Co to za gra? Drive Matic się nazywa, nie wiem. Drive Mad. Zobaczymy. Level jeden. First gate. First gate. First gate tam pisał. Level dwa backup. Okej. Made my day. Huh. Okay, level trzy rope bridge. Okej, lecimy. Lecimy! Yo! Yo! O nie, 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 ja się boję, że jak ja dotknę tutaj. Ojo, jedzie ciężarówka.
Ramp up. Ojeju, czy zrobię flipa? Flip! Flipa zrobiłem! King of the world. O. Climo Bridge. O nie! Aha, o to chodzi. Wax on. O, co? Co trzeba? Nie, nie, nie! Wait, what? To jest dziwne. Ej, to jest strasznie. Jak to się, jak to się robi? Nie! Stop. Dobrze. Life is good. Dobra, tam pisało takie coś. Okej. O! O nie, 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 lecimy. Okej, brick wall. I puu! I dobrze było. Oj. To jest Square Wheels. Czekaj, co ja mam tutaj? Nie, spadnę. Yo! Nie! Nie, stop. Okej. Let's go! Dobra, to było bardzo... To jest loop the loop. Co? Co tam pisało? Czekajcie, czekajcie, co? Go again? Czekaj. Nie wiem, co tam pisało. Loop the loop chyba. Yo! Ale to było... Ale to było idealne. Slippery slide. Nie! Aha! Rozumiem, o co chodzi już. Okej, lecimy tak. Stop! Aha, to ja muszę zrobić takie coś. Fail. Mam plan. Pff, nie. Nie, tego się nie da zrobić. Czekajcie. Aj! I need vacation dopisał wcześniej. Nie! To jest niemożliwe. Try harder. A co jak zrobię takie coś? Okej. Okej, już rozumiem, o co chodzi.
Chyba. Yo! Yo! Zatrzymało się! No way. Dobra. King of the world. No. Tire Stats. Jeju, jeju. Tire Stats to chyba pisało. Yo! Ja kiedyś grałem w grę Mad Driver i to jest to samo, ale ale inne levele są. Jedź, jedź. Jedź, jedź, jedź. Okej, jedź. Jedź. Dobrze, dobrze jedziesz. O. Jedź. Jedź. Już! Może następny. Następny ten. Następna gra. Co to będzie? Co to jest? Co to jest? Recoil. Re, re, recoil? Nie wiem, co to. Nie, nie wiem, nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie, nie, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Za dużo nie wiem. E, dobra. Przycisnąłem spację! Au, au. Aha, to trzeba rozwalić to. Wywaliło mnie z gry. Ale działa, działa już. Tylko, o jest, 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 jest. Tylko nie działa mi coś. Ej, no nie działa mi klawiatura. Halo. Działaj. Halo. No nie działa mi klawiatura, co jest? Ej, działaj no. Ej, no działaj. Ej, no nie działa mi klawiatura. Czekajcie, ja to naprawię. Eee, chyba mi działa ta klawiatura. Ale ta gra mi się zepsuła, więc musimy wejść znowu w nią. Sorry, sorry, sorry. Nie wiem, co się stało. Jest, działa! Puu! I strzelimy w niego. Puu! A to second to none. Okej, to trzeba rozwalić takie coś. I tutaj można przytrzymać. Okej. Nie, prawie było. Czekajcie. Puu! No. Działaj, dobra! Dobra, zadziałało. Czekajcie. Puu. Puu. Dajcie znać, czy graliście w jedną chociaż z tych gier. Na Poki są.
Dobra, ale strzeliłem. Mi jesteśmy. Okej, to może zagramy w... Dobra, jeszcze i yo, yo, yo. To poleciało. Na dół. Yo! I trzeba poczekać. Nie. Dobra, będę ciągle strzelał. Dobra, strzelamy, strzelamy. I strzelamy, dobra, dobra, le lecisz. Lecisz, lecisz, giniesz, giniesz, giniesz. Aaaa! Ojej, nie, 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 nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem. I tak, i tak. I leci. Puu! O, to było mocne. Music to my ears. Muzyka w moich uszach. Umiem angielski. <laughs> Nie. Puu! O! You complete me. To było łatwe, ale jeszcze tam. Tam coś, tam coś jest. Tam coś jest. Uuu! Dobra, lecimy, lecimy. Puu! Dobra, nie chciałem tak robić. Puu, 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 puu. No tyle razy naciskam w tym. Auć. Okej. Puh! Jo, ale to było fajnie. Epic win. Epicki, epicka wygrana. Iś. Nie. Nie, nie. What the... Dobra, dobra. Mm. Dobra, pięknie. Jo, dobra, lecimy, lecimy do niego. Dobra. Rozwalamy go. Skupienie. Skupienie.
Cio. Okej. Okej, lecimy. O! Dobra. Co, rozwalimy to? O! Nie no, chciałem go rozwalić! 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 O! Headshota. Każdemu robię headshota. Co to jest? Jest jakieś mocne! Dobra, to teraz idziemy no ostatnią grę. Idziemy w ostatnią grę. Co? Zagramy? Nie! Ja chcę w to, co ja znam. Ja, to jest taka mocna gra. Tylko na czymś innym grałem w nią. To jest taka mocna gra! Okej. Okay. Gramy. Yo. Ja rozumiem, o co chodzi chyba. What the... Co się dzieje tutaj? Ta wersja gry jest inna. Sorry. Dobra. Dobra, nie rozumiem, dlaczego tak laguje. To nie zagramy. Ale zagramy w coś, ojej, coś innego, co ja znam. Ostatnia gra, co ja znam. Coś się stało w, tą, w tej grze, że nie działało.
No okej. Let's go. Czemu? Czemu nie działa? O, jest. Poki, let's go! Znaczy to jest y, ten. Ten, y, to nie jest od Poki gra. Ej, free outfit! Minecraftowy. Czekajcie. Let's go, mamy minecraftowy outfit! Dobra. Jadzia! Mogę do tyłu? Okej. Lecimy. U. To chyba nie jest y, dedykowana dla... Ta gra nie jest dla y, tego, dla Poki, y, dlatego to pisało Poki, bo y, ona jakby była sponsorem, nie wiem dlaczego. Ale y, ten, dało się kiedyś za, y, ten, dało się kiedyś zagrać na innej stronie internetowej i tam nie pisało po ten, y, co ja powiedziałem po to, y, Poki. Minecraftowy skin, let's go. Okej, tutaj mamy portal. Był. Dobra. Okej, czekajcie chwilę. Okej, jesteśmy, jesteśmy tutaj. Iś, iś, iś. Okej, lecimy. Pył. I teraz pył. Teraz pył. O nie. Ja prawie dotknąłem. Dobra. Okej, ała. Dobra. Weźmy to, zgarniamy. Zgarniamy te piłki tam do tyłu. Pył. Okej. Okej. Okej, dobra, tutaj trzeba zrobić tak, poczekać. O, lecimy. O, to jest do tyłu się leci, nie? Nie, do przodu. Jaka muzyczka jest? Nawet fajna, ale wyciszymy, bo mamy w tle muzyczkę jedną. Czy parę muzyczek. Jakby co, oglądajcie mój kanał. Ale to zacząłem dziwnie, ale e, ten. Oglądajcie mój kanał na YouTube, to najlepszy, że nie najlepszy kanał na, na YouTube, ale ma sześćdziesiąt siedem subskrypcji, dziękuję. Pamiętam, kiedy dziękowałem za dwadzieścia subskrypcji.
To było strasznie dawno. Znaczy, no, parę miesięcy temu, nie? Dziękowałem za dwadzieścia subskrypcji, nie? Teraz mam sześćdziesiąt siedem. To trzy razy więcej. Fajnie. Iś, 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 iś. O, ale trafiłem. Okej, to już kończę ten film. Nara!